Uwaga, dziesięć, dziewięć,
To za kurwa
dziewięć, osiem, siedem,
osiem, siedem, sześć,
sześć,
Czekaj, czekaj jeszcze.
pięć, cztery, trzy,
cztery, trzy,
Ten, ten jak leci.
dwa,
jeden,
jeden, zero.
Proszę, proszę.
zero.
Proszę.
Leci, leci.
Przegrał.
Let's go, kurwa! Let's go, bro! Let's go!
Kurwa, mamy to, kurwa, widzowie, mamy to!
Jebać tą kurwę, jebać tą kurwę.
Ale słuchawkami.
Łatwo, ziomek, kurwa, łatwo.
Jebać cię kurwo.
Let's go!
Ręki nie połamał.
Widzowie, kurwa, mamy to!
Ej, zobaczcie, ręki nie połamaj.
No i zginąłem, bo rapowałem. No ale w żabce.
No to weź mi tą pizzę Kizo.
O której? Kiedy?
No, no tą taką mięsną, tą taką dobrą.
Ale którą dokładnie, bo różne są.
Czekaj, bo Kazama się udziela, no weź mi pizzę po prostu. <laughs> No nara.
Nara?
<laughs> Kurwa siostra dzwoni, kurwa i pizzę mi coś wziąć.
Aaaa! Wyzywać współpracowników tutaj?
Żartuję, żartowałem się, żartowałem.
No właśnie. Dziękuję bardzo.
Żarty, żarty,
Epic Games, kocham was!
Ja też, ja też, ja
Zapraszam do wsparcia kodem Kazama pięć w sklepie Fortnite.
Jakim on jest gównem, ta małpa na tej kontrolerce, no!
Ty co ja mam? Jakiś łuk bum bum. T N T.
A, a wiesz co ma też mieć krzywe nogi, krzywe oczy, kurwa. Nizer jebany w loczkach, kurwa. Zrobił lower ja ty udaję
Ej, ej,
No już dzisiaj jeden poleciał.
Czy nie?
Nie da cały trio przyleciał. Ty ka Kazama, do wody, do wody szybko. Ale po co tego kratera łysujesz, idiota?
Ale dwadzieścia.
Nie wytrzymam zaraz, no, no właśnie dwadzieścia to jest dobra.
Ale, ale weź tu będę z Okazara.
To ja ją wezmę. Ej,
Jak to Kurej może grać Kureja? Ty, zapomniałem!
Nie może
Kurej może grać Kureja, bo to jego rozdział jest.
Może.
Nie może być Sickness.
Nie, no tak.
Aha.
<laughs> Bredek się podjarł.
Podjarł mnie.
Ja walę, bo stro...
Ten debil Bartoksowski, no. No, no co to za górka, no. I, i, ja tylko czterysta drewna. Znaczy metalu.
Nie mogę iść.
Dajcie matce, bo w ogóle nie mam.
No, mo mogę ci tylko to dać.
Bo ja już nie mam maca. Mam zero buildów.
Daj mu coś Nixie.
To, to wstałem się, masz tego
Masz bandaże, bandaż masz ty, Kazik.
Myślę o N, N, N czy praktycznie.
Elo.
A co to jest? Siema.
No to znaczy, że nie walisz konia w ten miesiąc.
No, no not November.
No.
Co? No co?
No not November.
Znaczy, że-
No, że No.
Co? To drugie słowo, co? Bo nie słyszę.
N U T. Nut.
A co to jest?
Miałem.
Orzech chyba.
No, że, no nie, nie walisz konia po prostu w tym miesiącu, no.
Ja palę.
No.
Miejsce, żebyś nie dostał.
Boże, tu jest tyle miejsca, stary, że...
To jest niby drop, no nie wiem.
Możemy.
Nie wiem, ja, ja tak szczerze w tym lutu już nie potrzebuję.
Tutaj most, most jeszcze bierz.
Ej, tak, tak, dawajcie.
Czekaj tylko, żeby lód nie spadł. A! Nie! Żyję!
Jak ja walę.
Co jest? Nie wiedziałem, że to tak będzie działać.
Wysiadaj.
Czemu? Czemu mnie tak wywaliło, ty?
Ale umarłeś
Nie, że co?
Nie, nic.
A co słyszałeś?
No nic, no nie gadaj mi teraz. No ja walę, no! Nic! John Ig, dziękuję bardzo, ósmy miesiąc suba, siemanko.
Dobra, dobra, sorry.
<laughs> Jeszcze z takim kałachem się roz... Dobra, zero pięćdziesiąt pięć. A, bo tu będą te skrecze, dobra. <clears throat> Jestem Kami. Uświadom to sobie sobie. Ty też jesteś Kami. Tylko wyobraź to sobie sobie. Dobra, gramy.
O, a to już? Ty epic partner. What's up, man? Nike.
O! O!
Kurwa, Kazama Goat, tak szczerze.
Nie.
Jeszcze, jeszcze jak tego napierdolisz, to ci buziaka dam.
Dobra. No to muszę mieć... Ej! Nie!
Z W.
No i nie ma buziaka.
Szkoda, ja walę.
Szkoda, nie? Ja! Nie ma buziaka.
Ja, ja was tu nie raz, no ja muszę dalej czekać.
No uciekaj dalej, na zalepić.
Ty, ja, ja tego Jack Jacka wywalam, tak szczerze.
Fortnite, Fortnite, nie troluj. Fortnite, co to jest, kurwa? Co tak chodzi?
I'm good, I'm good. Take this, take this, take this. We need to grapple down, we need to grapple down. I think. They went down.
What? What the fuck just happened, bro?
Co to jest kurwa za gra? Co tu się stało?
The kids that were sat in an aeroplane on.
A wy co kurwa? Ty, a ty... EJ! Widzowie, dziękuję za dzisiejszego streama. Tą akcją wydaje mi się, że trzeba zakończyć ten dzień. Chłopaki, witam.
Hey, look here, look here, look here.
Yeah. Holding. Holding floor.
You hold, you hold.
In the back.
Nice. Nice! Kami! Wypierdalaj!
Siema idolu, czy dodasz do znaj proszę, bo już pół dni olał mój nick to B L podkreślenie S E T T Y Z dwadzieścia jeden trzydzieści siedem.
Co? Co?
Three meds, bro. Just yeah.
Cicho. To by, to był...
dwieście na godzinę Lamborghini, wiesz, to, to, to doceniłbym coś takiego.
No to rzuć mu bugi bombę, masz counterplaya.
Ale to w ogóle działa właśnie, bo ja raz próbowałem koleś...
no, no tak, no tak. I on by siada i on, i on chillin, chillin, Kurwa, emotką.
Ja próbowałem raz... okay. Bo ja, bo ja raz rzuciłem tak kurna z pół kratki obok tego i nie, nie tańczył.
Ale lipa, że te helikoptery wyrzuciły, przecież to tak śmieszne było. No Za...
wyrzucili je?
No, dziesięć tysięcy fałdolcy za
Zaraz jakieś sflopujesz i już nie będziesz taki.
Łe. Nota.
Co to jest?
Ej, <laughs> nie wiem gdzie to jest.
Ej, co to jest? Ej, szaman! Szaman, co to jest? Co ty kliknąłeś?
Ty jesteś niepoważny, ty jesteś niepoważny, ale tam było same jezioro, ty jesteś niepoważny.
Ej. Tak, nie? Macie minetę teraz, możecie obstawiać, poszło. Yy...
That's a duo, that's a duo next to us.
Co to za koszulka? No ja mam! Dzisiaj na galowo.
Wait, he's no.
Yy, daję subchat, bo nie chcę spoilerów.
The fuck is
Yy, kod do blachy potrzebuję, Kasper, jak jesteś.
I only have fifty ammo, I'm gonna need some.
I got one thirty.
<laughs> Nie no, oglądam debili. Te, Poseidon! <laughs> Ty, ale fajnie.
sto piętnaście? Dawaj go!
Dał mi one pumpa, sto, sto piętnaście chyba.
Nice.
Co?
No, no kurwa, on jest odjebany.
Ej, co?
On, ja, on mi dał w skoku sto osiemdziesiąt.
Ej, co kurwa? Co ja dostałem? No dobra. A, bo jest, bo jest odjebany, jest odjebany, to wszystko widzi, nie?
Ja padzie.
I tak.
Nie no, nie wiem, tylko po, może mnie zobaczył po prostu.
Ja jestem invisible jak coś.
Ale oni są full kurwa stacked. I mają wszystko.
Co?
Gdzie ty, gdzie ty siedzisz, kurwa? <laughs> Kurwa.
Ej, dobra, kurwa, czekaj, bo my stream snajpują nas.
Czekaj, a czekaj, czekaj, to oglądam.